Jeszki, jestem AlbiNoska i witam was w szóstym odcinku z gry DST. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Przypominam, że to jest ze streama przycięte tylko, nic poza tym, ale tak czy siak mam nadzieję, że wam się spodoba. I życzę miłego oglądanka. Let's go! Nabijasz sobie staty. Game Theory, thanks for watching. Dun, dun, da, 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 da. Znaczy no ogólnie zawsze moim celem jest znalezienie oazy, zrobienie sobie bazy do zimy, jakieś tam właśnie zapasy trawy czy jakichś innych tam rzeczy. No i potem przetrwanie zimy i tylko do wiosny udało mi się przetrwać. Znaczy przetrwać. Zrąbałam zapis. <laughs> Mięcho pająka, mięcho pająka. Klatka dla ptaka, klatka dla ptaka. Klatka dla ptaka, klatka dla ptaka. Klatka. Klatka dla ptaka, klatka dla ptaka. No cześć ptaszku, co tam? Słyszałam, że chcesz zostać moim dawcą jajeczek. <laughs> Dawaj mi jajko. Dawaj, daj mi jajko. Więcej jajek, potrzebuję więcej jajek. Czego nie rozumiesz, że potrzebuję więcej jajek? Daj mi więcej jajek. No, i mam jajeczka od miłego pana ptaszorka. I teraz robię sobie tak. I robię tak.
I robię sobie tak. Lepiej czerwone jajka możesz dać znowu ptaku. Dało świeże jajka? O! <laughs> Jajka ptaka są zaliczane jako ten mięso. Ej, to dobrze wiedzieć. Chcę pierogi, chcę pierogi, dajcie mi pierogi. Chcę więcej pierogów. I need pierogi. No. O, mam nawet skrzydła Glomera. Nie wiem po co mi. Pierogowe. Pierogi smaku pierogów. Ta, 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 ta. Ja akurat jestem dziwna, jeśli chodzi o pierogi, bo u mnie zawsze w domu robiło się pierogi z kapustą i ziemniakami. Chester wrócił. No cześć, Chester. Dawno cię nie było. Tom, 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 tom. Muszę pozbyć się tych marchewek. Bo mi się psują. Trzymajcie mnie, bo ostatnio nie wytrzymuję. Patyki, patyki, patyki. Pat, pat. Pat, pat, to nie jest trzymanko. To ewidentnie jest trzymanko. Bo ja mam ochotę zrobić... Wait a minute. Zrobić coś takiego, że potem jest czerwone coś na mnie. <laughs> Nie ma opcji, trzymaj Albi w miejscu. <laughs> Tam, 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 tam.
Ej, ale wyszłam już na prostą. Mam ten, żyćko, mam hapeki. Jest lepiej. Jest dużo lepiej. Ale nie mogę korzystać z garnka, kiedy jestem ten. Wich. Ej, będę musiała po drewno chyba pójść. Ewidentnie będę musiała pójść po drewniu. Jum, jum, jum. A czy wy nie przesadzać z ilością podpadów? Dupa, dupa? Wy naprawdę chcecie wkroczyć na wojenną ścieżkę ze mną. Naprawdę? Rrrr. <laughs> A, nie to. Dobra, zrobię jeszcze jedne ten, meatballsy. Wezmę jedne pierogi ze sobą. Aha. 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 Nie odzywam się już do was. Wielkie bubu na was mam, wypinam się dupą od was. Do was. Nie ma. Bardzo mi smutno jest dzisiaj. Z waszego zachowania. Zwracam się do was dupą.
Wiecie, nie tak. Możecie mnie popatać w dupę. Widzicie, mam dupę. Płaską dupę, ale mam dupę. Widzicie? Dupa. <laughs> What the fuck? <laughs> O, że muszę zjeść coś. Dobra. Wezmę jeszcze patyki. Trochę z tego. Nie mam w ogóle sianka. Powinien być odcinek z materiały wycięte z odcinka i taka sklejanka. Tak, wszystkie moje śmierci w ogóle. Wszystkie moje... I to rzeczywiście patają moją dupę. <laughs> Głaskanie Albi po dupie i debaty, czemu macki hentai są lepsze. O. Ej, ty, zostaw mi tutaj kozę. Pot, pot. <laughs> Karyna wróciła. No cześć, Karyna. Co tam u ciebie? Tutaj nic się nie dzieje. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Po prostu...
A ty po prostu się wkurzyłam, naczateły się, tak, dokładnie. Szkalują mnie, obrażają mnie. Bot ciągle mnie klepie po dupie. Więc odwróciłam się do nich dupą, no. Aha, szopu też, tak, szopu też. Tacy jesteście, no. <laughs> Teraz Lisu wejdzie każdemu bana, tak? Muszę zapisać kamerę, jak ten wygląda. Czekajcie, bo muszę... O, przynajmniej jesteście w stanie mój strój w pełnej okazałości zobaczyć. Widzicie? Nie widzicie. Gdzie ja jestem? Tu ja jestem. Widzicie? Och. Jaka matula? Jaka matula? Lisowi daleko do matuli. Przecież ona młodsza ode mnie. Ton, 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 ton. Oj, potrzebuję pochodni. A że tym... What? O, trzeci poziom gniazdo. A to ja nie chcę tutaj być. Nie, serio, będę musiała to kiedyś oczyścić całą tą drogę. Z tych pająków. Zostawcie Chestera! Chester, chodź! Chester, tutaj. Nie zatrzymuj się. Nawet jeśli ja się zatrzymię. Bang, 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 bang. Ej, w sumie tutaj grzyby bym mogła pozbierać. A po co ja w ogóle wyszłam z bazy? Wie ktoś może?
To chyba szczela mi do mojego tego gówniaka. O Boże, skończyła mi się pochodnia. Chodź, Chester, bo do ciebie strzelają. Strzelają do ciebie i nie wiem, co strzela do ciebie. O Boże, tu są kolejne gówniaki. Chyba zabiły właśnie szopa. Tak mi się tylko wydaje. Nie głoduję. A ja bym bawoły musiała znaleźć. Wiecie o tym. Ale bawoły chyba tutaj były. Tylko że noc będę potrzebować. O, no, nawet je widać. Żeby im dupę ogolić. Żeby mieć na zimę przygotowane. Gdzie jest moja łopata? Łopata. Łopata. Nie głoduj razem, ale solo. <laughs> Balbi jest forever alone. <laughs> Czy ty możesz zdecydować na jedną mnie shit? Mam Chatty, mam Chestera, ale na świecie jestem samotna. Tup, tup. Tup, tup. Cześć, bawoły, pokręcę się przy was, też ponieważ chcę mieć waszą dupę ogoloną. Dobra, Chester, co ja ci mogę dać? Na pewno tego nie użyję w przyszłości, tego. Ale tu dób będzie dużo. Dużo dób. Totalnie duży dób. Pang, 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 pang.
Aha. Aha. Taki jesteś, tak? Taki jesteś. Rozumiem. Tak jest, Nikity tam dopiero jest dup. Nie wiem, czy są mody jakieś na to. Nie wiem, czy bym je uruchomiła. Jest moc na Twitcha do Don't Starve'a? O. Czekajcie. Ej. Icon. Increase player size. Cause players to run. Aha, randomly drop items. Cause insanity. Drops rocks from the sky. Brings the player. Rocks rain from the heavens. No, jestem ciekawa, co by tutaj bot to wybrał. Na pewno nie deszcz żab. Na pewno by mi tego nie zrobił. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Nie, łopata mi się skończyła. W sumie ja będę musiała koło tych. To znowu ja. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem czy komentarz. Jeszcze raz dziękuję za oglądanko i życzę wam miłego dzionka i wieczorka. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye.